Trzeba zacząć od miejsca najlepiej, czyli wybór działki. To są ważne rzeczy, bo spędzimy tam całą resztę naszego życia prawdopodobnie. Nie? Takie mamy ryzyko, że nerwy się zdarzają.
Cześć. Dzisiaj rozmowy za otwartymi drzwiami będą toczyć się na bardzo poważny temat, jakim jest budowa domu. Do studio zaprosiłem Wojciecha Dobosza, inżyniera budowy i administratora budynków w firmie WIŚNIOWSKI. Dzień dobry, Wojtku.
Dzień dobry.
Czym na co dzień zajmujesz się w firmie WIŚNIOWSKI?
W firmie pracuję już 10 lat, a na co dzień zajmuję się budową, budowaniem i administrowaniem obiektami firmy, czyli dobieramy najlepsze rozwiązania projektowe i wykonawcze. Staramy się, żeby to, co ma być zrobione, było zrobione jak najlepiej i z jak najlepszych materiałów, po to, żeby nam służyło długo i dobrze.
A jakie są największe projekty, które zrealizowałeś z zespołem firmy WIŚNIOWSKI?
Takie największe projekty no to jest przede wszystkim rozbudowa fabryki. Powiększyliśmy fabrykę do 24 hektarów. Jest też budowa hotelu Heron w Siennej nad Jeziorem Rożnowskim. Są też salony firmowe w Łomiankach koło Warszawy i w Rudzie Śląskiej.
Moim zdaniem jesteś najbardziej odpowiednią osobą do tego, by zadać Ci pytanie, jakie są etapy budowy domu?
Trzeba zacząć od miejsca najlepiej, czyli wybór działki. Gdzie chcemy budować nasz dom, tak żeby to było dla nas korzystne w życiu, czyli patrzymy na lokalizację, nie tylko na cenę działki, ale też to, że czy ona jest blisko miasta, czy wolimy dalej od miasta, czy w samym mieście, pod kątem naszego życia, czy będziemy mieć blisko szkołę, daleko szkołę, jakieś zajęcia dodatkowe dla dzieci na przykład. No i sąsiedztwo też jest ważne, nie? Czy to jest już teren blisko jakiejś infrastruktury przemysłowej, czy gdzieś dalej, czy gdzieś jest koło osiedla mieszkaniowego, gdzie są bloki, czy na przykład chcemy, żeby to było w takim osiedlu ściśle już jednorodzinnym, same domy jednorodzinne. Te wszystkie czynniki wpływają na to, na wybór działki. Powinniśmy się zastanowić, czy chcemy w tym miejscu. Następna rzecz, no to jaki chcemy mieć dom? Czy to ma być parterowy, czy piętrowy projekt.
Czyli projekt.
No to są ważne rzeczy, bo spędzimy tam całą resztę naszego życia prawdopodobnie. Nie?
Załóżmy, że ten projekt jest już tym projektem naszego wymarzonego domu. Co ja muszę zrobić dalej?
Uzyskać pozwolenie na budowę i wziąć się za budowę.
Czy to pozwolenie na budowę jest bardzo czasochłonne? Jak to w ogóle wygląda?
Pozwolenie na budowę w stosunku do całej budowy i całego naszego życia nie jest bardzo czasochłonne, bo można je uzyskać z gotowym projektem nawet w ciągu miesiąca czasu. Dłużej trwa samo projektowanie i wybór projektu niż uzyskanie pozwolenia na budowę.
Czyli rozumiem, że to już jest odpowiedni moment na tak zwane pierwsze wbicie łopaty.
Przed wbiciem łopaty jeszcze pasuje mieć wykonawcę. Kto tę łopatę wbije?
No, to jest dobór wykonawcy robót. To jest taka rzecz, która jest bardzo ważna, bo od niego zależy jakość wykonania robót.
Na jakie rozwiązanie lepiej postawić? Jedna firma, która odpowiada za całość, jest lepsza, czy jednak kilku wykonawców, każdy odpowiedzialny za inny etap budowy?
To zależy. To zależy, jakie mamy fundusze, bo chcąc powierzyć komuś w całości wykonanie robót, jest to droższe rozwiązanie, bo on musi poświęcić więcej czasu. Ten czas, który my byśmy poświęcili na dobór wykonawców, on wykonuje za nas tą pracę i to kosztuje więcej. Za to mamy spokój. Możemy się nawet umówić, że przyjdziemy na koniec budowy, jak już wszystko gotowe, nie? Zgodnie z projektem zrobione. Natomiast jeśli chcemy trochę zaoszczędzić, no to zdecydowanie trzeba to rozdzielić. Dobrać sobie osobno wykonawcę na stan surowy, osobno na posadzki, osobno na tynki, wylewki. No i całość koordynacji robót już spoczywa wtedy na nas. Jest wtedy taniej, ale kosztem naszego czasu.
Nerwów.
Takie mamy ryzyko, że nerwy się zdarzają.
Wojtku, co dalej po wbiciu pierwszej łopaty?
Po wbiciu pierwszej łopaty czekają nas zwykle wykopy, robienie fundamentów. Czyli dążymy do osiągnięcia tak zwanego stanu zerowego, czyli wyjścia z ziemi. Muszę powiedzieć, że to zwykle cieszy. Zarówno wykonawcę, jak i inwestora. Już wyszliśmy z ziemi.
To domyślam się, że później jest właśnie wylanie płyty,
Tak. Też sukces następny. Jeśli ta płyta jest, no to zależy od technologii. Lejemy płytę, robimy ściany poddasza. Następny krok milowy, no to jest dach. Wykonanie więźby i pokrycie dachu blachą, blachodachówką, dachówką. Lub jeśli mamy dach płaski, no to jest wykonanie izolacji dachu. A następnie nas czeka bardzo ważny krok, którym jest montaż stolarki.
czyli z naszej perspektywy najbardziej interesujący etap budowy domu.
Tak, bardzo ważny.
Dlaczego on jest taki ważny?
To jest rzecz, na której nie warto oszczędzać. Będziemy później żałowali, jeśli stolarka będzie nieszczelna i trzeba zrobić jej wymianę. Jeśli ma słabe parametry termoizolacyjne, wydamy więcej na ogrzewanie. Jest to też ważne, bo okna dają nam światło do wnętrza i to światło dzienne, które jest najprzyjemniejsze do pracy i do wypoczynku. Warto dobrze się zastanowić przed wyborem, sprawdzić rozwiązania, jakie są w projekcie, zarówno pod kątem naszych oczekiwań, czyli chcemy mieć światła w środku, wyglądu, jaki chcemy mieć kolor, bo to już jest ważne, żeby już mieć pomysł na elewację. I teraz, chociaż robimy dopiero stan surowy, już myślimy o całości, czyli już myślimy o tym, jaki będzie kolor całej elewacji i jak się będzie komponował ten kolor fasady z naszą stolarką. Czasami się coś zdarza, że niestety projektant nie przewidział wszystkich wymagań pod dany wyrób stolarki. Na przykład są otwory drzwiowe za wąskie albo za niskie. Podobnie z oknami może się zdarzyć. Już na etapie projektu można się zwrócić do dystrybutora z zapytaniem ofertowym i on nam wyceni tą stolarkę, którą mamy w projekcie. No i wtedy możemy się zastanowić, że jednak chcielibyśmy na przykład mieć mniejsze okna albo większe okna, albo nie chcemy mieć drzwi podnoszono-przesuwnych, tylko otwieralne, no bo to się też wiąże z budżetem. A następna rzecz, wychodzą też takie rzeczy, że na przykład otwory na drzwi w projekcie są za małe i te drzwi będą za wąskie, że jednak grubość ościeżnic w oknach PVC jest dosyć duża i może jednak zróbmy większe otwory i większe okna po to, żeby mieć więcej światła w środku. Albo na przykład zrezygnujemy z jakichś podziałów w oknach. No jest to bardzo ważne i tu śmiało bym szedł do dostawców okien z zapytaniami, po to, żeby już na etapie projektu wiedzieć, ile nas to będzie kosztowało i już sobie wtedy trochę pomarudzić przy wybieraniu rozwiązania.
A przygotowanie okien, otworów właśnie pod montaż jest w ogóle ważne? Odpowiednie przygotowanie? I czy ma w ogóle jakikolwiek wpływ na poprawny montaż?
Tak, zwłaszcza przy ciepłym montażu jest to bardzo ważne. To są wymagania specyficzne do ciepłego montażu. Trzeba odpowiednio wyprawić otwory okienne. Trzeba też, jeśli to robimy na konsolach, przewidzieć to, że te konsole trzeba zamocować w murze. Przy dużych przeszkleniach już to powinno być przewidziane na etapie projektowania konstrukcji budynku, że tu są odpowiednie wymagania zarówno co do sztywności nadproży, jak i do murów, że na przykład już otwory muszą być wzmocnione słupami żelbetowymi. Jest to ważne, żeby wiedzieć, co się chce zamontować w naszym domu.
A jak się ma świat projektu do rzeczywistości?
Często inwestorzy wprowadzają takie zmiany, że z pierwotnego zamierzenia projektanta niewiele da się poznać, a często wizja projektanta nijak ma się do rzeczywistości. Podchodząc do zmian projektu, podchodzimy ostrożnie, że czasami możemy zepsuć to, co jest dobrze zaprojektowane, a czasami możemy poprawić. Więc to wszystko wymaga namysłu, rozwagi i przemyślenia. Często też dużo rzeczy wychodzi na etapie wykonania. No, powstanie ściana, otwór. Wtedy widzimy dopiero, że no, No to tu coś to nie pasuje. Więc jak najbardziej zwracajmy się do projektanta o zmianę i nie bójmy się na etapie stanu surowego przenosić ścian działowych już po wykonaniu. Jest to tańsze czasami niż później męczyć się z niefunkcjonalnym budynkiem.
Załóżmy, że już stolarka otworowa jest zamontowana. Czy to jest właśnie ten tak bardzo pożądany stan zamknięty?
Tak, stan surowy zamknięty.
I co się wtedy dzieje?
No, przystępujemy do robót wykończeniowych, czyli robimy wszelkie instalacje podtynkowe i podposadzkowe, czyli centralne ogrzewanie, woda, kanalizacja, elektryka, ta elektryka niskoprądowa, czyli instalacja alarmowa na przykład. I wykonujemy następnie tynki, wykonujemy posadzki wraz z izolacjami podposadzkowymi, a później już następnie po wysuszeniu budynku przystępujemy do robót malarskich, do okładzin ściennych, czyli płytki, flizy, w zależności w którym regionie Polski się znajdujemy, to różnie mówimy. Tak samo do układania płytki na podłogach. I po wymalowaniu już jest ten czas na montaż stolarki wewnętrznej drewnianej i noszenie mebli i montaż mebli, też czasochłonny.
I od tego już krok od...
Przeprowadzki. Ale jeszcze trzeba trochę formalności dopełnić, czyli zawiadomić nadzór budowlany o zakończeniu budowy. To jest następna taka formalność urzędowa, konieczna do zrobienia przed przeprowadzką.
A to jakie ma znaczenie? Po co ja to potrzebuję zrobić?
Po pierwsze, ustawodawca tego wymaga. A dlaczego wymaga? Może przez to, żebyśmy byli pewni, że roboty są wykonane w sposób dobry, nie zagrażający bezpieczeństwu naszemu i przyszłych użytkowników budynku. To jest chyba główny cel ustawodawcy, stąd są potrzebne wszelkie oświadczenia i protokoły, które mają jeden cel, że to, co jest zrobione, jest zrobione dobrze i w sposób bezpieczny i nie zepsuje się zaraz. I kanalizacja nam będzie działać i prąd jest zabezpieczony odpowiednimi wyłącznikami różnicowymi. Jest to bezpieczne. Nie zaleje nam zaraz domu, bo instalacja wodna i centralnego ogrzewania jest szczelna. Gaz też, że jest szczelny i dobrze zrobiony. Ktoś podpisuje te protokoły i swoim podpisem gwarantuje, że to jest zrobione w sposób fachowy i zgodnie ze sztuką budowlaną.
Czyli po prostu dbają o nas.
Dbają o nas. No i jeszcze, że nie przeszkadzamy sąsiadom, bo postawiliśmy w domu w tym miejscu, w którym jest zaprojektowane, nie?
Sama budowa domu wymaga od nas mnóstwa cierpliwości, czasu, bo ten proces trwa, poświęcenia pewnie też sporej ilości energii, ale przede wszystkim pieniędzy, bo to jest taki najczęściej poruszany temat. W takim razie, jak zaplanować budowę, aby tych pieniędzy wydać jak najmniej? Czy istnieje taka możliwość, żebym pewne prace wykonał sam?
Można sporo pieniędzy zaoszczędzić, wykonując pracę samemu i jak najbardziej polecam na przykład sobie samemu wymalować ściany. Co jeszcze można zrobić samemu? Na pewno porządkować teren, czy zrobić sobie zieleń koło domu samemu. No cóż, wziąć taczki, łopatę, dzieci, żonę i robimy trawnik. Nie? Jeśli ktoś ma jakieś doświadczenie budowlane, może sobie sam ułożyć płytki. Są tacy, którzy mają większe doświadczenie, mogą sobie nawet sami murować. Tylko no też jest to czasochłonne, nie? I jeśli będziemy robić samemu to, co robi w tydzień ekipa 10-osobowa, to nam zejdzie 10 tygodni. Nie? Też zdarza się, że buduje dom elektryk, więc sobie zrobi instalację elektryczną sam. Buduje hydraulik, zbuduje sobie instalację hydrauliczną sam. A jeśli ktoś chce się przy okazji czegoś nauczyć, no to mamy teraz dużo różnych filmów na YouTubie, nawet od producentów materiałów budowlanych, gdzie jest krok po kroku pokazane na przykład, jak ułożyć folię w płynie w łazience, jak położyć płytki. I jeśli ktoś ma zacięcie i czas, to polecam.
To czy warto budować tak zwanym systemem gospodarczym?
Większość inwestorów indywidualnych buduje system gospodarczy, no bo jest to taniej. Jest tak, że jeśli nie mamy czasu się zajmować budową, a mamy fundusze na to, żeby wynająć albo kierownika budowy, który nam poprowadzi tą budowę całkowicie kompleksowo, albo firmę, która nam zrobi to w tak zwanym generalnym wykonawstwie, to lepiej jest tak zrobić. Bo może nie mamy ochoty zagłębiać się w wszystkie tajniki wykonawstwa, bo chcąc budować system gospodarczy, niestety musimy się trochę znać i na tynkowaniu, i na malowaniu, i na murowaniu, i na dobieraniu systemów tych, które są najlepsze dla nas, najbardziej optymalne, zarówno pod względem zakupu, jak i późniejszego użytkowania. Często te rozwiązania najtańsze są najdroższe, bo niestety trzeba je zaraz zmieniać na coś nowego, już lepszej jakości, więc analiza taka na początku każdej inwestycji jest jak najbardziej wskazana.
Czyli wiemy już kilka rzeczy, które mogą nam pomóc zadbać o budżet. Niektórzy pewnie chcieliby też skrócić czas budowy takiego domu. I tutaj pytanie o domy bez pozwolenia. Czy warto na to zwrócić uwagę? Z czym to się wiąże i czy rzeczywiście ma to przełożenie na skrócenie czasu realizacji?
Wiąże się to z tym, że dom bez pozwolenia też wymaga projektu, więc mimo wszystko odwiedzimy projektanta. Zaoszczędzimy czas potrzebny na uzyskanie pozwolenia na budowę około miesiąca czasu.
No bo zgłoszenie tyle realnie trwa, natomiast pozwolenie na budowę no to jest do 60 dni przy założeniu, że nie ma jakichś innych nieoczekiwanych utrudnień. Dom na zgłoszenie można budować z kierownikiem lub też o powierzchni do 70 m² bez kierownika. Natomiast jeśli ktoś nie ma doświadczenia budowlanego, to nie polecałbym tego rozwiązania. Jednak takie istotne rzeczy jak wykonanie fundamentów czy zbrojenie płyty stropowej według mnie powinny mieć nadzór i odbiór. Z mojego doświadczenia z wykonawcami bywa różnie i czasami nawet dobry wykonawca gdzieś może zawieść, bo miał swój pomysł na wykonanie zbrojenia i on nie do końca spełni swoją funkcję. Może płyta się nie zawali, no ale zarysuje. No też nas później to może drażnić i boleć, więc nie polecam osobiście tego rozwiązania, żeby budować bez kierownika budowy. Wielu inwestorów woli jednak uzyskać pozwolenie na budowę niż budować na zgłoszenie. Mają tu pewność, że ta strefa oddziaływania na sąsiadów już jest określona. Procedura nie jest dużo trudniejsza niż od zgłoszenia. Jak i wprowadzanie jakichś zmian nieistotnych też jest łatwiejsze niż przy zgłoszeniu. Więc decyzja należy do inwestora.
A jaką rolę pełni kierownik budowy? Czy to w ogóle ważne, żeby wybrać odpowiednią osobę na to stanowisko?
Zdecydowanie ważne. Jest odpowiedzialny za całość przebiegu robót, za jakość robót, za bezpieczeństwo i higienę pracy, czyli BHP na budowie. Kierownik budowy ma obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, także gdyby coś nie wyszło z jego winy, możemy się zwrócić o odszkodowanie do ubezpieczyciela, kierownika budowy. Też co idzie za tymi uprawnieniami budowlanymi, które ma kierownik? No idzie wiedza i doświadczenie. To się później przekłada na dobór rozwiązań. Kierownika się pytamy, czy to rozwiązanie jest dobre, czy ta dachówka będzie dobra, czy ta stolarka jest dobra. Kierownicy mają swoją wiedzę i nie bójmy się ich pytać o to.
Czyli czasami po prostu warto polegać na doświadczeniu innych, jak na przykład kierownika budowy. Ale ja sobie tak myślę w takim razie, na czym ja jako inwestor powinienem się skupić najbardziej?
Na jakości robót, materiałów. Trzeba szukać najbardziej optymalnych rozwiązań, które będą miały długi okres użytkowania, no bo na przykład wymiana stolarki wiąże się z kompletnym remontem budynku często. No bo niestety trzeba skuć szpalety, zrobić szpalet od nowa, coś gdzieś się naruszy elewację, no to przy okazji już przemalujemy wszystko. No już jest zakurzony cały dom w środku, więc dobierajmy, starajmy się dobierać jak najlepsze materiały i dobierać jak najlepszych monterów.
Jak szukać odpowiednich fachowców?
Posiłkujmy się naszymi znajomymi opiniami, jakie mają u naszych przyjaciół.
Oni już przeszli przez to i są w stanie nam powiedzieć, że pan, powiedzmy, Krzysztof wykonał te roboty bardzo dobrze, jesteśmy zadowoleni. Też warto przy tej okazji wykonawcy robót na początku określić nasze oczekiwania, że chcemy, żeby to były tynki wykonane równo, że oczekujemy takiej, a nie innej jakości robót, żeby później to było jasne przy odbiorze, że niestety jest rozczarowanie z naszej strony, no bo te przysłowiowe tynki są krzywe.
A prawo budowlane, a rzeczywistość? Czy prawo budowlane w jakiś sposób zabezpiecza kierownika budowy lub mnie jako inwestora? Jak to wygląda?
No chyba bardziej ciebie jako inwestora niż kierownika budowy. No, kierownik budowy ma, się kiedyś śmiałem sam, ma 99 obowiązków i jedno prawo. Prawo do rezygnacji z obowiązków kierownika budowy. Także to prawo budowlane w Polsce według mnie jest dobre.
Okej.
Na pierwszy rzut oka jest bardzo skomplikowane, no ale ma bronić interesów inwestora i jego sąsiadów po to, żeby nam się wszystkim żyło dobrze. Nie? Wiadomo, że procedury są uciążliwe, mają swoje wymagania, no i zwykle to, co najgorsze, no to, że wymagają czasu, który trzeba poświęcić na ich spełnienie.
Niektórzy inwestorzy zastanawiają się, czy budować dom od podstaw, od zera, czy jednak brać się za modernizację istniejącego budynku. Czy jest jedna poprawna odpowiedź na to pytanie?
Nie ma, to zależy. To zależy na przykład, gdzie jest budynek, bo jeśli jest stary budynek w fajnej okolicy, na przykład blisko szkoły, gdzie nam zależy, albo blisko pracy, czemu nie podjąć się jego modernizacji? Z tym, że trzeba też wiedzieć o tym, że chcąc zrobić taki budynek w sposób nowoczesny, wiąże się to z tym, że trzeba przeprowadzić generalny remont, czyli zostaje nam z pierwotnego budynku tak naprawdę stan surowy otwarty, no bo stolarkę też chcemy zmienić, więc trzeba tu się zastanowić, przeliczyć koszty. Inna zaleta, że wchodzimy na przykład już w gotowy budynek i nie chcemy na przykład go kompletnie przebudować i remontować i robimy sobie tylko jakieś małe remonty i bieżące naprawy i zmiany. Więc to zależy. Może się okazać, że kupując nową działkę i budując dom od podstaw, nam wyjdzie to taniej niż kupując istniejący budynek. No, remonty są kosztowne i czasochłonne. No, druga rzecz, może się nie udać uzyskać tej funkcjonalności, którą byśmy mieli, budując dom od podstaw pod nasze potrzeby. No bo niestety na przykład ten budynek ma 3 kondygnacje, a myśmy chcieli mieć parterowy albo może 2.
A jaki jest minimalny czas budowy domu?
Pół roku?
No, przy technologii szkieletowej jest to możliwe jak najbardziej, żeby w pół roku, nawet szybciej, wprowadzić się do naszego domu. A jeśli chcemy mieć technologię tradycyjną, czyli murowaną i żelbety, no to jest to trudne do osiągnięcia. Bardziej takie minimum to jest rok przy takiej ścisłej koordynacji ekip. Realnie no to są 2, 3, 4 lata.
W takim razie ile kosztuje budowa domu?
To zależy, ile na to chcemy wydać pieniędzy, jaki mamy budżet. Na pewno warto zrobić wcześniej kosztorys, żeby wiedzieć, jakie jest to minimum, które chcemy wydać, czy nas stać na budowę domu. Można to zrobić w bardzo łatwy sposób, sprawdzić swoją zdolność kredytową. Banki nam powiedzą, czy nas stać na budowę domu, czy nie. Sprawdzają to dobrze, no bo robią sobie zabezpieczenie na naszym budynku. Na pewno nie warto za dużo oszczędzać na budowie budynku, na jakości materiałów i na doborze rozwiązań, no ale też nie warto przesadzać i nie budować za dużych metraży, które później trzeba sprzątać i płacić od nich podatki. Dom ma być dla nas, ma nam służyć. Za dużo pokoi nie jest dobre, za mało też nie jest dobre. Szukajmy naszego optimum pod nasze rozwiązania, nasze potrzeby. Czy potrzebujemy mieć jakiś osobny gabinet, czy na przykład potrzebujemy na chwilę stołu do dokumentów, no to może wystarczy stół w kuchni lub w salonie. Przewidujemy, że będziemy pracować w domu, to warto jednak zrobić ten gabinet, osobny pokój do pracy, po to, żeby na przykład nie przeszkadzać swoją pracą innym domownikom lub domownicy nam. My pracujemy, dzieci przychodzą ze szkoły, trochę hałasują, a my chcemy mieć na przykład w tym czasie telekonferencję, więc trzeba się zastanowić, jakie są rozwiązania dla nas najlepsze.
A w ogóle warto teraz budować, czy lepiej poczekać na inne czasy?
Myślę, że warto budować. Inne czasy nie wiemy, jakie będą. Starać się budować, to nam zostaje. Jest to inwestycja, na której na pewno nie stracimy.
Wojtku, dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność i za to, że podzieliłeś się z nami tą bardzo cenną wiedzą.
Ja również dziękuję.
Tę rozmowę prowadziliśmy z myślą o debiutujących inwestorach, o tych, którzy budują swój pierwszy dom. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Jeśli nie, to zadawajcie je w komentarzach. No i tradycyjnie proszę o zostawienie łapki w górę, o suba i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.